Siema, siema widzowie. Tutaj Berka. Ciemno.
Ej, ciemno, ciemno, jak w dupie nie żyje.
Jak w dupie. Ja już tam.
Tak?
No był na dole, no. Co powiesz?
Co mogę powiedzieć? Nic.
Kurwa. Widziałeś jaka kurwa pogoda?
No widziałam.
Minus dziewiętnaście ma być.
No, od, teoretycznie od wczoraj miało się zacząć, nie? Ale ile było w nocy, tego to ja nie wiem, nie powiem ci, bo nie wiem.
Już Grzesiu zamarznie pod tym kościołem.
Sam wstał wcześniej dzisiaj od nas, zrobił sobie kawę, nas nawet nie budził. Sam chciał jechać.
Cześć. Klopuśko. Cieszysz się już, tak? Jak mnie widzisz, cieszysz się.
No, uważaj, bo cię pogryzie, rozgryzie.
<clears throat>
No, także Grzesiu sobie na spokojnie dzisiaj kawkę sam. Bo sobie zszedł.
Ścigała się.
No i oczywiście udepnął.
E.
A sypie jeszcze teraz? Nie, nie?
Nie, znaczy sypie cały czas tak delikatnie.
No sypie właśnie widzę, ale wcześniej wie, bardziej sypio, sypało.
Cały dzień ma sypać niby.
W nocy sypało. No ale nie powiecie mi, że znowu zima nas zaskoczyła, bo o tym to już trąbili od ponad tygodnia.
No raczej.
No jakby nie patrzeć. Tylko nikt nie chciał w to wierzyć. W górach to mają fajnie.
O.
Sezon narciarski, ferie zimowe.
Ja bym sobie pojechał u góry.
Nie wiem, jak teraz się u nas. Kto by nie pojechał w górę, nie kropał? Jakbyś wpadła w zaspę, to by cię nawet widać nie było. E. B.
Nie dawaj Weronika tego.
Czego?
Yy, mleka temu psu.
Wiem, bo one mi mówiły właśnie, żeby właśnie, że mleko nie może pić.
Ona nie może pić mleka, tylko ten. Gorące, znaczy przegotowaną wodę. Najlepiej.
Wiem, wiem, to ona mówiła.
Bo widzowie mnie cisną, że ci powiedziałem, że mleko, a to się nie mleko daje.
No, ona mi właśnie wczoraj powiedziała, ta jedna babka, że właśnie, żeby mleka jej nie dawać, wodę przygotowaną.
Nie musicie się widzowie spinać od razu do mnie, bo ja nie wiedziałem, że się mleka nie daje. Myślałem, że właśnie się daje.
Ja też nie wiedziałam, ja bym prędzej się właśnie spodziewała, że mleko. No to wiesz, białko, witaminy i tak dalej. To prędzej bym się tego spodziewała, no, no ale sama byłam wczoraj w szoku. Ja cię pogryzę, no. Za chwilę w ogon. Kolegów masz nowych? Zaraz ci naleję wody.
Takie kapcie sobie wzięłaś, że ona. Że jej się podobają te kapcie.
Co?
Bo mają te.
No, bo uszy obgryzał. Już jednego ucha, ucho mi obgryzł.
No ale co, no mamy miesiąc czasu na, na odrobaczenie i zrobienie tych badań, nie?
Tak, dostaniesz forsę, przecież to nie drogie. Chyba.
Nie, no stówę powiedział, nie? Tam na sportowej, a ona dodatkowo powiedziała, że tam na Milowicach jak jest ten yy, schronisko, nie?
Mhm.
Że niby tam też wykonują i że niby jest taniej, no ale ile może być taniej? Parę groszy. No wiesz, de facto nie robi w sumie różnicy, nie?
Tam ci zrobią za darmo, ale jak, jak znajdziesz psa, jak znajdą psa.
Nie, nie, nie. Tak, to tak.
Wtedy za darmo i wtedy go bierzesz.
To wtedy jest za darmo, no. Bo to nawet ten lekarz, jak wtedy byliśmy, to właśnie <coughs> Łukasz, bo najpierw ja poszłam, to się go dopytałam o ogólnie, nie? Ile kosztuje, a on później wszedł z kropką, no i powiedział, że znalazł psa i tak dalej, czy mógłby za darmo, no to on wtedy powiedział właśnie o tym e, schronisku tam na Milowicach, nie? I powiedział mu, że jak zgłosi, że z, znalazł psa, to mu tam zrobią za darmo. No, ale znowu ta wczoraj mi powiedziała, że ten, że oni typowo za darmo nie robią, że coś tam trzeba będzie zapłacić. No to ja już nic z tego nie rozumiem. Jedni mówią tak, drudzy mówią tak. Cholera, nie mogę ci dać tej wody, bo jest gorąca. Dobra, odleję ci.
Klopuś.
Musiała poczekać, bo kosztuje.
Klopuś.
Trochę pokaż. No tam to by trzeba było do tych Milowic się przejechać i się ten dokładnie dowiedzieć. Daleko nie jest. No ja bym święcie była przekonana, że kurde mleko można jej spokojnie dawać.
No.
W końcu jak się urodziła, to też piła mleko od matki. I ten...
No, ale to jest specjalne mleko, a nie takie zwykłe z sklepu.
No, no, to ja wiem. Właśnie ona mi też mówiła, że e, y, można by było jej dawać mleko, ale jakieś takie typowo specjalne.
No, ono to jest drogie.
No. Właśnie o tym też mi mówiła. No ty znowu przeziębiony.
Ja cały czas jestem przeziębiony.
No czemu nic nie bierzesz na odporność?
Ja i odporność. Ja się sam odparniam.
Mm. A jak to mało lepiej już?
No.
No to dobrze.
A teraz chciło następną dwójkę.
No, bo to było do przewidzenia. Gdzie masz piłkę? Masz piłę.
Jadę tam jeszcze pod kościół, nagram coś.
No oni tam będą.
Jak ich spotkam.
Bo oni ostatnio muszę mają o pierwszej. No to liczmy... Czekaj, no o której oni wczoraj byli? Przed piętnastą, bo mają tramwaj trzy po drugiej i trzydzieści trzy po drugiej. To nie wiem, czy oni są w stanie zdążyć na ten trzy po, nie? To jednak tam z kościoła przy takim śniegu to jednak kawałek jest.
No.
No. Tak jakby nie było śniegu, to kwestia paru minut.
No i ty nawet nie widzisz tej piłki. Ślepo to. Ślepo to. Ślepo to.
No.
No i co? Co mam ci teraz zrobić?
A tego streama, o której chcesz zrobić?
Nie wiem jeszcze.
No to dawaj znać.
No. Jeszcze nie umiesz skakiwać.
No nie, jeszcze nie. Próbuję, próbuję, ale ciężko mi to wychodzi.
Idę szukać teraz Łukasza i Grześka. Teraz jak będą razem przy kościele, to od razu powiem Grześkowi, że nie chcę widzieć, żeby Łukasz mu zabierał pieniądze. Powiem to przy nim. Skończyło się, nie ma. Jak mu zabierze pieniądze, to, to ciężko. Zima, widzowie. Nie da się jeździć. Minus dziewiętnaście ma być. O, u was jak tam? Zima. Zaskoczyła was? Czy nie? Widzę już Łukasza. Widzicie, jest Łukasz.
Co? Dobra, tak odśnieżył ładnie, kurwa.
Ty?
No.
Co, dostałeś coś?
No ja.
Już koniec?
No i serce Jezusa jest, nie?
Co jest?
Serce Jezusa.
A co to jest?
To jest taki ten, yy, no, jak to się nazywa? Słońce. W środku jest ten, krew Jezusa, nie? Taki w tym, yy, sercu.
Nie wiem, o co chodzi.
Bo pierwsza niedziela miesiąca, nie? Jeszcze u Ryśka muszę odśnieżyć. Byłem dzisiaj, odśnieżyłem.
Gdzie?
Dzisiaj rano.
Ale gdzie? Tam pod sklepem?
No, sklep cały ten i ten chodnik, nie, nie wiem.
On ci coś płaci za to?
Tak, no. Posypać solą muszę. Żadnych pieniędzy mu nie zabieram. Zacznijmy od tego. I ja mam swoje pieniądze zarobione tutaj. A Grzesiu ma swoje pieniądze, niestety. A że on mi, że on daje na jedzenie, no to nie wiem.
Wiem, o co chodzi, ale Łukasz nie chce, żebyś mu zabierał i tyle.
I tyle, no.
Byłem teraz tam z tym Mateuszem.
No, tak? Byłeś z tą parową?
Powiedział, że ci psa zabierze.
No, co może zabrać, kurwa. Jakby C to może mieć do czynienia z berką, kurwa. Gdzie mi brudzisz, kurwa?
Co?
Gdzie mi tu brudzisz?
A on wysiadł tam.
Gdzie by się?
Koło Pigala. To trzydzieści po się pewnie dopiero skończy.
No, zaraz się skończy.
szesnaście po jest.
No, a już jest pięć minut. No i jeszcze trzynasta, nie?
No wiem, słyszę. Mówiła Werka, że jeszcze trzynasta i...
No. Co, Berka rosół gotuje?
Chyba nie.
No mówiła, że będzie, że idzie rosół gotować.
Nie wiem. Jak byłem, to była w pokoju, nic nie mówiła, że gotuje.
A z czego będzie ten rosół gotować?
No to jak mówiła, że będzie gotować.
No nie wiem, będzie rosół gotować, nie wiem.
Nie wiem.
<laughs>
Nic mi nie mówiła, żebym kupił coś na rosół czy coś nawet. Ale pogoda, co?
No.
A przynajmniej jest co robić. Pewnie będziecie jutro śnieżać.
Dzisiaj dzwoniła.
Tak?
Znaczy S M S-a mi wczoraj w nocy wpisała, ale nie dzwoni do tej pory. Nie?
A ładna pogoda nawet. Ale to jest już czuć, że jest mróz, bo nie chce mi hamować.
No. Nie, no patrzałem teraz było, teraz patrzałem minus jedenaście ma być.
Dzisiaj?
No.
No jutro minus dziewiętnaście.
No.
Ale to będzie mróz, co?
O kurwa, gdzie ty stoisz?
Tam, przy tym sklepie.
Aż tam?
No. Otwarty jest ten sklep?
Ten otwarty, żabka otwarta.
Dobra widzowie, nie będę czekał na Grześka, bo nie mam czasu. Bo moja już wypisuje, gdzie jestem. Więc zostawcie łapę, suba.
O której będziesz?
Nie wiem.